Mieliśmy tego nie mówić, ale trzeci odcinek nagrywamy zaraz po drugim odcinku, więc tak, jesteśmy ubrani tak samo, natomiast dla niepoznaki po drugim odcinku, który jeszcze nie został wyemitowany, do Tomka odezwał się znajomy zakład usługowy.
Tak, dom pogrzebowy Azbytom, bo rozmawialiśmy dużo o warunkach gruntowych i kopaniu, więc tak się spodziewam, że tym razem nie ortopedzi.
Jakby co, to on tu jest od sucharów, <laughs> ja jestem od zadawania pytań. Drodzy Państwo, rozmawialiśmy w pierwszym odcinku o tym, co to generalnie są te domki szkieletowe i dlaczego nie powinniśmy się ich bać. Dużo rozmawialiśmy o przekrojach. W odcinku drugim porozmawialiśmy sobie chwilę na temat działki, czyli co trzeba zrobić, żeby mieć pewność, żeby żadna niespodzianka nie zastała nas w działce, w gruncie, ani też, mówiąc po prostu, nie musielibyśmy dopłacić do usług dodatkowych związanych z działkami. To w odcinku numer 2, a w odcinku numer 3 porozmawiamy o tym, o czym często klienci do nas przychodzą, pytają i czasami nawet mylą, czyli czym tak naprawdę różni się budownictwo prefabrykowane od budownictwa modułowego, czym się różni kanadyjski szkielet od niemieckiego, co to jest ciężki szkielet, co to jest lekki szkielet, który jest tańszy, który jest droższy, który jest lepszy, który jest gorszy. Jak w tym wszystkim się połapać? Tomaszu, pomóż nam. Od czego zaczniemy?
Mnie samemu jest bardzo ciężko.
<laughs> Nie, to tak nie mów.
Tak, ale to przyznawać się do swoich ułomności to nie jest, że tak powiem, ujma na honorze. Najlepiej to by było, gdyby po prostu różniło się tylko językiem, w jakim będziesz się porozumiewał ze swoim domem, czyli kanadyjski po kanadyjsku, niemiecki po niemiecku, ale niestety tak nie jest. Na naszym rynku budowlanym, w internecie, we wszelakich mediach jest bardzo dużo typów domów szkieletowych, ale tak naprawdę wszystkie są wrzucone do jednego worka. I nie dziwię się, że taki klient, który zaczyna się dopiero interesować tą technologią, sam nie wie, od czego zacząć, jak się w to wgryźć. Więc tutaj może przytoczymy znowu magiczne słowo przekrój, czyli jak gdyby...
<laughs> Czyli zaczynamy rozmawiać po amerykańsku, kanadyjsku i co w tych przekrojach między kanadyjskim a niemieckim jest na rzeczy?
Tak. Tak. Przekrój, czyli ten stosunek wysokości do szerokości, czyli tu mamy ten nasz przekrój.
To jest szerokość.
Tak.
<laughs>
Domy kanadyjskie. Są to lekkie domy szkieletowe. Czyli tutaj przekrój, czyli wymiar ten prostokątny tej naszej belki konstrukcyjnej, elementu, z którego mamy zbudowane ściany, to jest zwyczajowo około 4 cm.
To jest tyle?
Czyli taka deseczka jak tutaj.
Czyli kanadyjskie składają się jakby, jeżeli z tego byśmy budowali ścianę do góry, tak? No to to jest tyle, 4 centy.
Tak, to jest element konstrukcyjny, który buduje nam tą ścianę. On jest w odpowiednich rozstawach w zależności od projektu, który przelicza konstruktor, układany i z tego składa się nasz dom. Druga tutaj taka nadrzędna cecha tych domów kanadyjskich to jest to, że z reguły na budowę przyjeżdżają nam takie deski w długościach 4, 6 metrów, 12 w zależności gdzie materiał jest produkowany i te elementy są docinane na budowie i montowane.
Tak, ja pamiętam taką swoją rozmowę właśnie z jednym z osób, które zajmują się taką profesjonalną sprzedażą tych domów kanadyjskich i wtedy faktycznie podniósł taki argument, że te Kanadyjki, one są docinane na budowie, co oznacza, że tutaj musimy się liczyć z jakby
Tak. Z mniejszą dokładnością.
niedokładnością osoby, znaczy inaczej, precyzją osoby, która to będzie cięła. W sensie, no jeżeli mu się śpieszy albo jest pod presją innych czynników, no to jest ryzyko, że to będzie docięte albo niedokładnie, albo krzywo.
Tak. Na zakładzie prefabrykacji, jeżeli wszystko robimy pod dachem, w stabilnych warunkach, na specjalnych stołach, jesteśmy na pewno w stanie uzyskać dużo lepszą dokładność, a nawet jeżeli nie chodzi o dokładność, to jesteśmy w stanie pracę wykonać szybciej i taniej, bo mamy stabilne warunki, tak?
Czyli tu jest taka pierwsza różnica. Kanadyjski znaczy nieprefabrykowany.
Tak. Kanadyjski znaczy wykonywany na budowie. Jeżeli mówimy o ciężkim szkielecie niemieckim, do tego prefabrykowanym, to tutaj znowu słowo klucz przekrój. Tak, dwa do kupy. To jest około 8 cm, więc widzimy, że już na pierwszy rzut oka, że na pewno ten dom będzie mocniejszy, solidniejszy.
Dwa do kupy. Tak średnio dwa razy.
Tak, średnio dwa <laughs> razy. Wiadomo, że wtedy rozstaw tych elementów konstrukcyjnych może być inny, aczkolwiek tego budulca nośnego, jakim jest drewno w tej konstrukcji, jest sporo więcej. I do tego najczęściej te właśnie ciężkie szkielety są wykonywane na halach produkcyjnych, są prefabrykowane i przyjeżdżają na budowę albo jako gotowy półprodukt, tak jak domy Unno, czyli moduł, albo jak gotowe ściany. Można sobie zamówić całą gotową ścianę, którą ustawiam dźwigiem.
Mhm. Okej, czyli cięższy niemiecki znaczy po prostu więcej drewna.
Tak.
A prefabrykacja to jeżeli już tak się doczepiliśmy tej Kanadyjki, która może być niedokładna, bo jest docinana na budowie, no to na czym polega dokładność prefabrykacji? W sensie, czy jest szansa, że w prefabrykacji też będzie niedokładnie docięte?
Znaczy, szansa na niedokładność jest zawsze, bo jesteśmy tylko ludźmi i każdy z nas może popełnić błąd. Aczkolwiek to, co wspominałem wcześniej o tych stabilnych warunkach.
Mhm.
Na hali dysponujemy innymi narzędziami, dysponujemy inną atmosferą niż na placu budowy, gdzie tak naprawdę wiatr, deszcz, słońce i zwykła rozwijalna miara i piła spalinowa, która służy do docinania.
Ale to na hali produkcyjnej nie ma piły spalinowej? W sensie to nie jest tak jak w bajkach, że trzymamy taką wielką piłę i...
Na hali produkcji
Mój tata zawsze mówił moja, twoja. <laughs>
Nie no, troszeczkę już świat poszedł do przodu i na tych halach produkcyjnych to już mamy pierwsze, że narzędzia elektryczne, stołowe o wysokiej dokładności.
Mhm.
Dwa, możemy też miernikami laserowymi sobie zmierzyć odległość, więc na pewno jest to sporo dokładniejsze. Błąd może zdarzyć się zawsze, ale na hali też jest kontrola jakości, która ten błąd wyłapie. A na tej budowie, no, panowie utną, zmierzą, przykręcą.
I dopiero jak przystawisz poziomicę, to się dowiesz.
Tak, to dopiero wtedy widać, ale wtedy już cała ściana stoi, więc pytanie ruszać, nie ruszać, poprawiać, nie poprawiać,
<laughs> Elewacją się wyrówna.
to już jest coś takiego. I wracając też właśnie do tego, że można sobie zamówić całą ścianę, a można sobie zamówić, tak jak w przypadku naszych domów, moduł, czyli tylko kawałek tej ściany.
Bo teraz zaczynamy rozmawiać o różnicy pomiędzy modułowym budownictwie, a takim prefabrykowanym, jakby dużym prefabrykowanym, tak? Bo sprefabrykować można całą ścianę.
Dokładnie.
I na czym polega, powiedzmy, z punktu widzenia klienta czy osoby, która w sposób właścicielski nadzoruje budowę, różnica pomiędzy właśnie modułem a sprefabrykowaną ścianą?
Na pewno cała prefabrykowana ściana wymaga od inwestora, żeby on już na etapie projektu, już na etapie zlecenia tej produkcji wiedział dokładnie, jak będą rozłożone punkty elektryczne, jak będą rozłożone punkty wodno-kanalizacyjne, bo te wszystkie elementy w tych ścianach już się muszą znaleźć.
Mhm. Mhm.
A ona jak gdyby dostaje gotową przegrodę.
Okej.
Można robić zmiany na budowie, ale one się wiążą z tym, że demontujemy coś, co już zostało wykonane i musimy robić to od nowa, więc to jest dodatkowy czas, koszty i często też jest utrata gwarancji ze strony firmy, która nam to montuje, ponieważ oni to robią zgodnie z projektem, a wszystkie zmiany są już na ryzyko inwestora.
Mhm. Okej. Bo jakbyśmy nie chcieli tracić gwarancji, to co, musielibyśmy tą ścianę z powrotem <laughs> oddać na produkcję albo poprosić o wygenerowanie nowej?
Znaczy, no pewnie byłby to skrajny przypadek. Często jeżeli zmiany są wykonywane przez brygadę, czy tudzież firmę, która ten prefabrykat robiła, no to ta utrata gwarancji nie wchodzi tutaj w grę, nie jest ona ryzykiem.
Mhm.
Aczkolwiek też z własnego doświadczenia wiem, która firma przyjeżdża, oni w 1-2 dni stawiają taki dom, więc dla nich każda minuta to jest cenna i to jest duża strata i może się okazać, że po prostu takie zmiany w tym przypadku są nieopłacalne całkowicie.
Mhm. Jest cenna, okej. No dobra, czyli rozumiem, że mój komfort psychiczny jest mniejszy, bo muszę mocniej to zaplanować. Potem zaczynam obgryzać paznokcie, czy dobrze to zaplanowałem, a okienko do ewentualnych zmian to mam jakieś 2 dni, podczas gdy mam ekipę montażową na budowie.
Tak.
No dobrze.
I ekipa może być mało chętna, żeby jakieś zmiany wykonywać, ponieważ
A pod względem powiedzmy montażu, no bo montaż tak naprawdę mnie mało interesuje, no bo zlecam to na zewnątrz, więc ma mi to zamontować ekipa. No ale umówmy się, jak nadzoruję budowę swojego domu, to pewnie albo sam tam od czasu do czasu przyjadę, albo jak jest jakiś bardzo taki poważny moment, a wydaje mi się, że stawianie ścian to jest jednak poważny moment, no to przyjadę i popatrzę. No to pod względem montażu, prefabrykowana ściana, a moduły, czym to się różni?
prefabrykowana ściana przyjeżdża w jednym kawałku, jest stawiana za pomocą ciężkiego sprzętu typu dźwig i tak naprawdę to się opiera na dość dużej dawce zaufania. Nie jesteś w stanie zajrzeć w tą ścianę, tak?
Okej. Muszę uwierzyć, że to tam... <laughs>
Musisz uwierzyć, że to wszystko jest zrobione w środku tak, jak miało być zrobione. Dwa jeszcze z mojej perspektywy, bo prefabrykowane ściany, one są naprawdę bardzo fajne, tylko z mojej perspektywy jest jedno ryzyko. Montaże trwają cały rok. Będzie padał deszcz podczas montażu. Ściana jest już od wewnątrz wykończona wykończeniową płytą, tudzież jak nie ma płyty, to jest paroizolacja i jest wełna mineralna w ścianie.
To tak jakbyś padał deszcz i otworzyłbyś okno, tak?
No troszkę tak, wiadomo, że to jest tam pozabezpieczane, pofoliowane, ale no nie da się uniknąć tego, że jednak te warstwy wykończeniowe zostaną już delikatnie przez ten deszcz naruszone podczas tego montażu, tak? Więc tu mi się taka lampka zapala, czy na pewno gdzieś ta wilgoć później nie zostanie ze mną na dłużej, czy nie będzie generowała jakichś problemów w przyszłości.
Okej, czyli ciężki sprzęt do zamontowania tego. Zakładam, że ten ciężki sprzęt to znowu, wracając do naszego drugiego odcinka, czy my tam mamy drogę utwardzoną dojazdową, gdzie ten ciężki sprzęt wiedzie, a dwa, że okej, zamontujemy i oby nie padało, bo jeśli tylko będzie jakaś wilgoć, to wtedy jest to ryzyko, że coś tam się może podziać.
Musi dojechać. Tak. Tak.
A w przypadku modułów, nie modułów, modułów, tak.
Modułów. Moduł można porównać do prefabrykatu ściennego, no prosto mówiąc do pustaka, tak? Jest troszkę większy, ale zasada jest ta sama. Z drobnowymiarowych elementów montujemy ścianę szkieletową. I tutaj wiadomo, też ktoś może powiedzieć, no ale wy też te moduły montujecie podczas deszczu.
No jasne, że tak.
Montujemy.
Więc tam wilgoć wejdzie do tego.
Tylko mamy suszone drewno, które już tej wilgoci do środka tak bardzo nie przyjmuje, a jeżeli przyjmuje, to tylko powierzchniowo.
Od razu mi się załączyło, jak powiedziałeś, że suszone drewno. No i co za suszone? To się zaraz zamoczy, jak się wysuszy i będzie moczone.
No właśnie, zamoczy się tylko, że tak powiem, zewnętrznie. Nawet jeżeli abstrahując i nawiązując do tradycyjnej tarcicy, czyli do tradycyjnego drewna, które bierzemy z tartaku. Ono jest często takie zielone, fajne, impregnowane, nie?
I pachnie żywicą.
Ale jak ten impregnat sobie papierkiem ściernym zetrzemy, to okazuje się, że w środku ono już nie nasiąkło. Ono nasiąka tylko parę milimetrów z zewnątrz.
Okej.
Dwa, nasz prefabrykat ma płytę OSB, tudzież płytę Fermacell, w zależności od wyboru, jakie klient chce mieć pokrycie tej ściany.
To też może nam zamoknąć podczas deszczu, ale to jest element zewnętrzny, który podczas dwóch słonecznych dni odda całą wilgoć, którą pobrał i nie ma ryzyka, że ta wilgoć zostanie gdzieś w środku.
Mhm.
My wszystkie prace wykończeniowe, wełna, paroizolacja, gipskarton, my to robimy wszystko, jak budynek już jest przykryty dachem i robimy to w środowisku suchym.
Okej.
Więc na pewno ta zaleta naszych domów modułowych, które się składają z tego takiego półprefabrykatu, z pustaka drewnianego, tak by to można nazwać,
Mhm. <laughs> Ładnie określę. Pustak drewniany.
jest na pewno to dla mnie zaleta, bo pierwsze, że wiem, że te prace wewnętrzne wykonywane są w środowisku suchym, a z perspektywy klienta, klient na każdym etapie może zajrzeć, wejrzeć i widzi, jak to jest wykonywane.
No dobra, ale powiedziałeś, że prefabrykowana ściana no, nie do końca sprzyja pomysłom inwestora, żeby coś w ostatniej chwili jeszcze przerobić. A w przypadku naszych modułów, te przeróbki, to jak to wygląda?
W przypadku naszych modułów my nasze instalacje wewnętrzne, nasze wykończenia robimy bezpośrednio na budowie, jak ten budynek stoi już w trójwymiarze.
Okej.
I ja jako fachowiec, kierownik budowy dobrze czytam rysunek techniczny, jestem sobie w stanie wyobrazić, że to gniazdko to będzie to gniazdko i ono będzie tutaj.
Ufamy Ci, że to robisz dobrze.
Ale klienci, no nie zawsze, tak?
Mhm.
Oni dopiero jak wejdą już do gotowej bryły budynku, do skorupy, do stanu surowego, dopiero wtedy mają najwięcej pomysłów na wykończenie i aranżację tej przestrzeni.
Ja tak na przykład miałem takie dwie sytuacje, że na przykład moja żona ustaliła, że chce mieć gniazdko w tym miejscu, no to zrobił elektryk gniazdko 15 cm nad ziemią, nie? Ale ona chciała mieć nad blatem kuchennym, czyli 1,20 m, nie? A na przykład ja ustaliłem z moim elektrotechnikiem, że chcę mieć punkt dostępowy do internetu tutaj, tylko mi chodziło pod sufitem, bo ja chciałem mieć talerz od Wi-Fi, a on mi zrobił przy ziemi, tak?
Komunikat.
No i w budownictwie tradycyjnym to była masakra, bo to musiałem skuć kawał ściany, żeby po prostu przeciągnąć nowe kable, a w modułach,
W modułach, mówiliśmy o tym też ostatnio, dwa otwory, jeden przy tym punkcie, który masz, drugi w punkcie, w którym będziesz chciał mieć i w przestrzeni przedścianki, czyli między modułem a tym gipskartonem masz 3 cm wolnej przestrzeni.
bo to jest płyta kartonowo-gipsowa,
Jesteś sobie w stanie to tak przeciągnąć.
czyli drucik i do góry.
Aczkolwiek nie musisz w tym wypadku, nie musisz aż tak bardzo się tym przejmować, bo jesteś w stanie sobie przyjść na tą budowę i w tym trójwymiarze nawet łopatologicznie narysować, ja chcę to gniazdko w tym miejscu.
Mhm. Ołóweczkiem.
Tak, tutaj. No i my Ci je tutaj zrobimy.
Fajnie.
Także pod tym względem na pewno
<laughs> Gdzie byłeś, jak kupowałem <laughs> mieszkanie?
nie ukrywam, że kupiłem mieszkanie w tym samym bloku co Ty, więc gdzieś tam razem mieliśmy te same rozterki.
Aczkolwiek no, zaletą tego budownictwa szkieletowego składanego na budowie jest jednak to, że jest tak dużo, dużo większy luz podczas aranżacji i wykończeń przestrzeni.
Luz. No dobrze, czyli wiemy różnicę między Kanadyjką a niemieckim systemem, wiemy, co to jest prefabrykowana ściana i modułowa ściana. To teraz Unno, które z tych obszarów proponuje swoim klientom?
Myślę, że Unno to jest najlepsze połączenie tych systemów, bo mamy system modułowy, czyli moduły, które składamy na budowie i na budowie wykańczamy.
Bez ciężkiego sprzętu i bez obawy o deszcz.
Tak. Aczkolwiek jest to system niemiecki ciężki.
Czyli grube przekroje.
Tak, więc mamy grube przekroje, które przekładają się na nośność elementu, możliwość dawania ciężkich dachówek, ogrzewań podłogowych, wylewek i możliwość aranżacji tej przestrzeni na budowie. Więc dla mnie to jest połączenie idealne.
No dobra, nie będę ukrywał, że moje pytania się wyczerpały i to może być ostatni odcinek, w którym towarzyszy nam kierownik budowy, Tomasz, więc jeżeli macie jakieś pytania, które chcielibyście jeszcze kierownikowi budowy domów takich typowych, szkieletowych zadać, to czekamy na Wasze wiadomości, czekamy na Wasze komentarze. Następne odcinki postaramy się zorganizować z osobami, które także uczestniczą w procesie wyboru technologii, procesie obsługi klienta aż do samego końca, ale o tym później. Coś na koniec chcesz fajnego powiedzieć?
Ja również chciałem podziękować za to, że miałem możliwość Wam o tych domach szkieletowych poopowiadać i zapraszam Was do mnie na budowę, bo warunki studyjne nie są moim naturalnym środowiskiem. Myślę, że na budowie moglibyśmy to wszystko obejrzeć, pokazać. Mamy do pokazania dom pokazowy, mamy do pokazania wiele realizacji, które prowadzimy, więc na pewno dla każdego znajdzie się coś miłego do obejrzenia i do zadania jakichś pytań w temacie.
Zaczęliśmy od suchara, więc dam teraz czas, żeby Tomek wymyślił jeszcze jeden suchar na koniec, no bo przecież nie możemy skończyć inaczej niż czymś śmiesznym, więc Tomaszu?
Nie, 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 to tak nie działa. Ja wymyślę suchar na początek kolejnego odcinka i Marcin go Wam przekaże.
Dobrze, to ja zacytuję tylko Tomasza na sam koniec naszej przygody. Gładki jak KVH.
Tak? Zgadza się.
Dzięki.
Dzięki.